Halo, siema. Tu Noisik. Wróciłem po roku. Chyba ci wszyscy cieszą, nie? Ogólnie to tak o. Wróciłem sobie i stwierdziłem, że nagram sobie filmik, bo są te darmowe prezenciki, na które oczywiście Garmory znowu zjebało. Wow. Nic w sumie nowego, ale takie coś. Jak no jednego okienka nie otworzyliście, to powinniście dostać duży prezencik, nie? No ale jest taki bóg, znowu, jak co roku w sumie, że niby jest duży, a dostajecie mały. Więc potwieramy sobie w sumie małe prezenciki, a znając życie, to dadzą nam rekompensatę w postaci Boga na expa. Pewnie tak będzie. To lecimy z pierwszym. To jest pompka trolla i kuferek szczęśliwca, nie? Czyli co z tego będzie? O, mamy ulepszenie pancerza chyba. O, może się przyda. Dalej, potwieramy może sobie od razu to wszystko. Później kuferki, ok. O, wyjście sałek, spoczko. I... O, czyli chyba samolotki. Dobra, nieźle. Polećmy sobie na... A, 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 na... Na matkę. Zobaczmy, co tam będzie na nas czekało. Aha. Dobra. Lecimy w pierwszy. A, pootwieram wszystkie w sumie na początek. A ogólnie to nie grałem sobie i w sumie dalej nie gram. Tak sobie tylko zacząłem pogrywać na Fobosie, bo w sumie nie mam czasu. Szkółka, treningi i te sprawy, co nie. Dlatego nie było mi roczek, hech. Dobra. Lecę z pierwszym. O. Gówno. O, no to nie jest w sumie chyba złe. Co to jest? O, waluta. To w sumie też gówno, bo ja tu nie gram w ogóle. Mm, dalej. Błogo, gówno. Zwój, przywołania aukcji też lipa. Poczty lipa. I... No to jest spoko, ale fajnie, bo jakbym to na Fobosie trafił, co nie? Na Fobosie dostałem wielkie G. Naprawdę. No i wracając do tematu, no co, no nie gram sobie w ogóle w sumie w tą gierkę. Yy, biłem sobie tylko te losy potwierać, bo są za darmo, jestem Januszem, co nie, otwieram za darmo tylko losy. I tu mamy jakiegoś ziomka łowca. Ubijemy go sobie pierw może. Albo pierw... On pewnie awczy. Jaki on ma eku. A nie mam tu dodatków. Dobra, otworzę szybko. I go zbijemy zaraz. O, osełki, świetnie. Nieźle. Dobra, walimy go.
Płonka. Płon, płon, płonka. No i co? Przez to, że nie grałem, też poleciałem na Sybę sobie. Z Dreama i, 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 i z... Kurde, z Mordoru, o. Więc w sumie, w sumie pobrałem te legi z depo, usu-, usunąłem trzy postacie chyba. No i w sumie te legi teraz wszystkie są tutaj. Jeszcze mi system zmienił nick na Jakut. Więc zajebisty niczek mam teraz. Ziomek awczy. Alvaro. Alvaro. No. Alvaro. <laughs> Z czego on bije? Z G R. Czyli spoko. Fajnie w ogóle jakby jakiś całek siadł, nie? Bo ogólnie no nie siada w ogóle ten całek. Z tego padła. Dobra, poleciał. Yy, I wróćmy sobie na chwilę jeszcze na Fobosik. Zobaczmy jeszcze tutaj. Czy wszystko otworzyłem? Dobra, wszystko. Czyli mam to, ulepszenie i bombkę trolla. O Jezu, gówniany ten troll. Czyli wrócę sobie do tego stroju. Najlepszego, co nie? Mhm, czyli tak o. To ulepszenie sobie wrzucę tutaj, bombkę też, te samolotki się przydadzą, no i powyciągam sobie miksy w końcu. Dobra. Więc chyba już jest git. No i co no. Garmory zjebał znowu kalendarz, podsumowując wszystko co nie gówno dostaliśmy. Na forum wszyscy się prują już. Yy, więc yy, święta wszyscy w radosnym gronie, nie? I rodzinnym, wszyscy się kochają, nikt się nie wyzywa na forum ani nic. Więc no. Więc co no, zawijam się, nie? Pamiętajcie, amis nie fobos, nie? A dzięki za headlock, za budki, nie burki. No i wesołych świąt, nie? Siema. Wrócę za rok. Heh.